Poszłam do pracy jako pomoc w gabinecie fryzjerskim.
Najpierw ojciec mi to robił, potem wujek mi to robił.
Ja nic nie wiem. Przysięgam, że to nie ja.
Jesteś zadowolona?
Jest mnie bardzo dobrze. Jest mnie bardzo dobrze. Jest mnie bardzo dobrze.
To ja, twoja córka. Rozejść się!
Jak ją ojciec posuwał, to matka brała jej głowę na kolana, głaskała po włosach i zasłaniała oczy. Pani do mnie rozmawia czy do ściany?
Ty szczurze! Suko! Ty szmato! Nie! Nie mówię o dziewczętach, mówię o festiwalu. Jury musi się identyfikować, muszą się popłakać.